Witajcie, to z Kości, szybka wrzutka. Dziś na stole mamy Mountains of the Molehills od OP Games, czyli taką ciekawą, abstrakcyjną gierkę, gdzie będziemy sterować ruchami naszych takich tu wypasionych kretów. Będziemy programować ruchy po to, żeby biegać tu w podziemiach i robić, tak jak się poruszamy, kopce na powierzchni, za co będziemy dostawać punkty. Gra podzielona jest na trzy fazy. W pierwszej fazie mamy wystawiony ryneczek i po kolei gracze dobierają sobie po jednej karcie. Tego nie uzupełniamy. W momencie, kiedy wszyscy gracze już mają po cztery karty, faza ta się kończy i przechodzimy do fazy planowania i poruszania się. W fazie planowania ustalamy sobie kolejność, w jakiej chcemy te cztery karty zagrać, przy czym zawsze będziemy od tej górnej zaczynać, więc ustawiamy sobie, jaką chcemy kolejność, jaka nam pasuje. Następnie kładziemy nasz żeton kolejności, który mamy. W tym przypadku tu jestem graczem numer 2. Kładziemy na górze i czekamy, aż wszyscy swoje ruchy zaplanują. Kiedy wszyscy ruchy zaplanują, jednocześnie odkrywamy nasze karty, pierwsze wierzchnie, i w kolejności graczy rozpatrujemy je. No i teraz co możemy mieć na kartach? Na kartach możemy mieć informację o poruszaniu się, o jakąś ilość pól. W tym przypadku po prostu poruszam się na wprost, czyli w kierunku, gdzie wskazuje mój nos, o 3 pola. Ta karta mówi, że mogę skręcić w lewo i poruszyć się o 1, albo poruszyć się o 1, a następnie skręcić. Mogę nawrócić i poruszyć się o 1, mogę po prostu nawrócić. Mogę skręcić w lewo albo w prawo i się nie poruszać. A także mogę wystawić kamień, o którym zaraz trochę więcej powiem, i mogę wyjrzeć też z norki. Poruszanie się. Poruszamy się po naszej tu planszy o tyle pól, ile mamy na danej karcie, i za każdym razem, kiedy się poruszamy, to na nowym polu, na którym się pojawimy, wstawiamy kopiec. I kopce zawsze wstawiamy od spodu. Czyli gdybym poruszył się tu z lewej na prawą, to bym pod te kopce podłożył tutaj świeże. Dzięki temu oznaczamy, które kopce należą do nas, a należą do nas te, gdzie jest nasza podstawa. Za każdym razem, kiedy po prostu skręcamy czy nawracamy, nie zmieniamy, nie jesteśmy na nowym polu, więc kopiec się nie pojawia. Ale kiedy się poruszymy, no to właśnie te nowe kopce stawiamy. Musimy też pilnować, jaka jest wysokość, bo w zależności od rundy do różnej wysokości możemy te kopce zbudować. Kiedy dołożymy kolejny klocek i wysokość będzie powyżej tej, zaczyna się kopiec walić. I wtedy wybieramy sobie kierunek, w którym się zawala. Zostawiamy tylko podstawę, wszystkie z góry zdejmujemy i po kolei po jednym rozstawiamy. Jeśli miałby wypaść za krawędź, no to po prostu wypada i wraca do właściciela. Gdybyśmy my mieli wyjść za krawędź, to po prostu dalej się nie ruszamy. No i o tym też mówi ta karta wychylania się z norki. Oznacza to, że mogę zawalić kopiec, niezależnie od tego, jakiej on jest wysokości. Natomiast karta kamienia pozwala mi położyć kamień na planszy lub przełożyć go w inne miejsce. No i wtedy, jeśli przeciwnik wejdzie na kamień, rzuca kostką, ona mu mówi, w którą stronę się obraca, no i wtedy może kontynuować swoje ruchy. Natomiast gdybyśmy mieli wejść na jakiegoś innego kreta, no to także przerwamy swój ruch, tak jakby była to krawędź. W momencie, kiedy wszyscy już swoje ruchy zrobią, podliczamy po prostu punkty. Sprawdzamy, do kogo należy dany kopiec i liczymy wszystkie elementy, z których się składa. No i tak rozgrywamy sobie 6 rund, starając się tak programować ruchy, żeby tak naprawdę śledzić przeciwnika, żeby móc odpowiednio podłożyć swoje kopce, czy też zawalić, przewrócić i dołożyć punkty tam, do których nam najbardziej pasuje, które kontrolujemy. I w sumie tyle. Bardzo ciekawie wyglądająca w ogóle gierka, bardzo ciekawa w zasadach, mega prosta, ale takie coś naprawdę innego. Gdzieś tam trochę połączenia jakiegoś Manhattanu, paru innych fajnych tytułów. No w każdym razie ciekawy wynalazek. Jeśli będziecie mieli okazję, no to w Mountains of the Molehills spróbujcie sobie zagrać, bo całkiem przyjemna to gierka. Dzięki za uwagę i do zobaczenia. Cześć.